Nazywam się Stanisław. Od czterdziestu kilku lat jestem osobą niewidomą. To znaczy kiedyś widziałem piękno przyrody, kolory i twarze uśmiechniętych ludzi. Ale los chciał inaczej. Matko, pod Twoim obrazem, może już ostatnim razem, może Cię już nie zobaczę. Pozwól, niech się dziś wypłaczę. Może Cię już nie zobaczę. W co wierzę? Wierzę w Boga i w Jego opiekę nade mną i w dobrych ludzi, którzy mi pomagają, bo pomoc mi jest potrzebna. Ciężki ból ściska mą duszę, jakże się z myślą pogodzić, od swej matki już odchodzić. Czy czegoś się boję? Tak. Boję się samotności i przywiązania do łóżka, to znaczy choroby.
Co dla mnie jest najważniejsze? Najważniejsze dla mnie jest, abym był jak najdłużej samodzielnym. Czy ufam ludziom? Należałoby ufać, ale nie zawsze to wychodzi. Słucham. No cześć. Czekaj chwilę, zaraz wchodzę. Moje skarby to dobra córka, wnuczki i ktoś jeszcze. Jestem uczestnikiem warsztatu terapii zajęciowej przy Stowarzyszeniu Integracja w Sandomierzu. Zajęcia terapeutyczne pozwalają mi zachować sprawność fizyczną i umysłową. Poznałem tutaj koleżanki, kolegów, którzy są w podobnej sytuacji jak ja.
Dzięki warsztatowi znowu widzę piękno przyrody, kolory i uśmiechniętych ludzi. Warsztat nadaje mi rytm i sens życia. Daje mi wszystko. Daje mi życie.
Ja mam dwadzieścia lat, ty masz dwadzieścia lat, przed nami siódme niebo. Dziś nie potrzeba więcej nam do szczęścia, chyba już nic. Ja mam dwadzieścia lat, ty masz dwadzieścia lat, cóż więcej nam potrzeba? Dwudziestolatkom zawsze w pas się kłania świat, cały świat. Dwudziestolatki, dwudziestolatki, to ja i ty, to ja i ty. Zapytaj ojca, zapytaj matki, jakie się wtedy ma sny. Dwadzieścia lat, dwadzieścia lat,
Warsztatu Terapii Zajęciowej przy Stowarzyszeniu Integracja w Sandomierzu.
dwadzieścia lat.
Historia dwudziestu lat działalności warsztatu to przede wszystkim historia ludzi w nim uczestniczących, osób niepełnosprawnych i pracowników. Ale ta historia ma również szerszy wymiar. To również historia rehabilitacji społecznej i zawodowej w Polsce. To dwadzieścia lat temu na mocy ustawy o zatrudnieniu i rehabilitacji zawodowej osób niepełnosprawnych z dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku zaczęły powstawać warsztaty w całym kraju. Nasz warsztat rozpoczął swoją działalność we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Na siedzibę zostały zaadoptowane pomieszczenia wynajmowane od cechu rzemieślników i przedsiębiorców na ulicy Jakubowskiego pięć w Sandomierzu. Uczestnictwo w warsztatach terapii zajęciowej jest jedną z podstawowych form aktywności wspomagającej proces rehabilitacji społecznej i zawodowej osób niepełnosprawnych.
Najpowszechniejszą formą rehabilitacji wykorzystywaną w warsztatach takich jak nasz jest terapia zajęciowa. W ramach terapii zajęciowej prowadzi się wiele różnych zajęć, między innymi z malarstwa, tkactwa, krawiectwa, wikliniarstwa oraz wszelkiego rodzaju prace ręczne. W naszym warsztacie prowadzone są zajęcia w dziewięciu pracowniach. Pracowni społecznej, komputerowej, sportowej, środowiskowej, plastycznej, artystycznej, pracowni korekty i kompensacji, technicznej i administracyjno-biurowej, z których korzysta czterdzieści pięć dorosłych osób niepełnosprawnych.
Gdy przyszłam pierwszy raz do pracy dwadzieścia lat temu, e, dla mnie to było wielkie zaskoczenie i w ogóle szłam z drżeniem w sercu. No, bałam się, bo nigdy nie miałam doświadczenia z takimi ludźmi. E, gdy weszłam do warsztatu, zobaczyłam grupkę przestraszonej e, młodzieży, naszych podopiecznych. E, no i musiałam stanąć przed wielkim wyzwaniem, bo miałam poprowadzić pierwsze zajęcia związane z, w pracowni plastycznej. Zaglądałam do szafki, zobaczyłam, że do dyspozycji mam tylko szary papier i, i farby plakatowe. Nie było pędzelków, więc postanowiłam, że skleimy te duże kartony szarego papieru, rozłożymy je na podłodze. Przygotowałam farby w miseczki z uczestnikami i zaczęłam się bawić ja. Oni wszyscy stali naprzeciwko mnie i patrzyli, co ja robię. No, zaczęłam farbami malować swoje ręce i odbijać je na papierze szarym. Patrzyli na mnie z wielkim zdziwieniem. Zachęcałam ich coraz częściej, żeby zrobili to samo. Na początku jedna osoba się odważyła, druga. No, po jakimś tam czasie były efekty, że wszyscy strasznie fajnie się bawili. No i jakieś zaufanie do mnie uzyskali. Następne zajęcia już były zupełnie inne, ale ten pierwszy dzień to mówię, to wielkie przerażenie w ich oczach, w moich oczach, no bo praktycznie wszyscy przyszliśmy bez większego doświadczenia. Natomiast w tej chwili, po tych dwudziestu latach, mogę powiedzieć, że na pewno jest to jakaś lekcja pokory, te dwadzieścia lat, szkoła życia, wielkie doświadczenie. I każdy dzień, każdy uśmiech na twarzy podopiecznych to jest taka nagroda za te dni dobre i złe.
Jak zacząłem pracę, to było, było mało garstka w ogóle ludzi. Uczestników również było bardzo mało, bo nie było samochodu, zaczęliśmy dopiero tak się organizować, nie było narzędzi, nie było praktycznie nic. Pracownia stolarska, bo ona miała takie, takie w ogóle pierwszą nazwę, była tam, gdzie jest w tej chwili jadalnia, w jednej z części. Więc ja tam na początku sobie zakupiłem jakieś narzędzia ręczne, młotek, jakieś obcęgi, śrubokręty dłuta, jakąś piłę i kupiłem wtedy wyrzynarkę i wiertarkę.
Wyrzynarka jest do dzisiaj, służy dwadzieścia lat, młotki, jakieś tam dłuta również. Jeżeli chciałem coś zrobić, to było bardzo ciekawie, bo koleżanki, które miały inne pracownie, w sumie w jednym pomieszczeniu to było, no były troszeczkę złe na mnie, bo bardzo był hałas, był kurz. Po roku prac w tym pomieszczeniu na tej świetlicy przenieśliśmy się tutaj, do tej pracowni, gdzie obecnie się znajdujemy. I tu zaczęliśmy tak organizowanie pracowni już pod kątem pracowni typowej, także od początku był najpierw stół zrobiony, stolarski, który tutaj się znajduje, on był w pierwszej wersji pod oknem, ale przeniesiony po kilku latach tutaj, jakieś regały, półki, to było wszystko zrobione we własnym zakresie.
Lubię przychodzić do warsztatu. Lubię przychodzić. Podoba mi się tu. Fajnie jest tu. Przyjemnie. Panie też miłe. <laughs>
Trafiłam tutaj całkiem przypadkiem. Koleżanka mi dała znać, że jest tu miejsce, no i, no i tak postanowiłam tutaj się zjawić. Był to dla mnie wtedy bardzo trudny czas. Byłam bardzo człowiekiem zamkniętym w sobie i trafiłam do pracowni plastycznej i tam się czułam bardzo dobrze. Była to dla mnie prawdziwa taka oaza spokoju. Tu się mogłam wyciszyć, uspokoić jakoś wewnętrznie i z czasem, w miarę upływu czasu, zaczęła się taka trochę przemiana we mnie. Samo to, że teraz mówię, mogę mówić, mogę, mogę rozmawiać, mogę... No było dużo takich sytuacji, które mnie osobiście zaskakują, bo, bo jeszcze do niedawna to myślałam, że nie potrafię. No, brałam udział w, w konkursie tańca w Gorzycach, co było dla mnie też zaskoczeniem, że w ogóle stanę tak oko w oko z widownią i będę potrafiła w miarę się swobodnie czuć. Później, a to było niesamowite, wręcz takie trochę dla mnie <laughs> doświadczenie z telewizją, naszą telewizją Integracją, <laughs> Integracja, tak.
To są w tej skiece? Tu pisze znaczek jakiś.
Integracja.
A, nie, to tak.
No, to, to było takie śmieszne e, nawet, bo byliśmy wtedy e, na festiwalu w Skarżysku Kamienna. I tam, jak się dowiedziałam, że ten wywiad będę prowadzić z osobami, z, z panem kierownikiem z Domu Kultury, to byłam tak przerażona, że nie wiedziałam, nie wiedziałam <laughs> w ogóle, czy będę potrafiła. No, no dla mnie to było straszne w, w pewnym momencie, ale, ale jak już po fakcie tak trochę obejrzałam siebie w telewizji, no byłam zadowolona, bo, bo naprawdę miałam straszne opory takie z, z wyjściem do ludzi i, i właśnie, właśnie tą otwartość dał mi pobyt tutaj.
Takim ludziom jak ja, niewidomym, to warsztat dużo, dużo dla mnie zrobił, bo nie siedzę w czterech ścianach, tylko mam rozrywkę, jakieś prace wykonuję, które na pewno panie tu mnie nauczyły nawlekać. O, przede wszystkim nici nawlekać sobie na igłę, sznurek pleść, a później różne rzeczy z tego, z tego wyszywać. No. I co jeszcze? No przede wszystkim, przede wszystkim to jest rozrywka. Rozrywka, człowiek nie siedzi w czterech ścianach. To jest najważniejsze dla takich ludzi niewidomych jak ja. Bo to jest, no, tego nikt nie może, po prostu nie może nikt tego zrozumieć, co to znaczy siedzieć w czterech ścianach.
Ja od, w warsztatach jestem od niedawna. Najbardziej podoba mi się, na, znaczy na początku byłem, czułem się troszkę niepewnie w warsztacie, ale poznałem fantastycznych tutaj ludzi, yy, którzy w jakiś sposób może mnie i ośmielili do dobrego poczucia się tutaj w tym, w tym, w tym środowisku. Podoba mi się to, że mogę rano wstać, przyjechać, mam dzień wypełniony, nauczyłem się paru, paru nowych rzeczy, między innymi u pana Tomka na pracowni komputerowej, obsługi, obsługi komputera. Teraz jestem u pani Asi, robimy rozliczenia, też to bardzo fajnie mi się podoba, bardzo, bardzo fajnie to wychodzi. No, malowanie, jestem ciekawy, ciekawy jestem następnych pracowni, jak to będzie, czego będę się mógł do, dowiedzieć i nauczyć. No ogólnie mi się bardzo podoba tutaj, zżyłem się już, zdążyłem się, w sumie mam takie odczucie, że się zżyłem z ludźmi, bo tak nawet, znaczy trochę bardzo się zżyłem z ludźmi i jest mi tu bardzo dobrze.
W ramach zajęć terapeutycznych powstają piękne prace, wręcz rękodzieła. Już sama ilość zaskakuje.
To wręcz niesamowite, jakie cuda wychodzą spod rąk podopiecznych. Każda praca ma swój charakter. Każda jest inna i nie ma dwóch takich samych prac. A nasi uczestnicy, wykonując te prace, czują się potrzebni i dumni ze swoich dzieł. Dzięki zajęciom pozyskują nowe umiejętności, odzyskują sprawność fizyczną i pewność siebie, a dla wielu podopiecznych warsztat stanowi drugi dom. Terapia zajęciowa uzupełniana jest przez rehabilitację ruchową i zajęcia integracyjne, w ramach których uczestnicy jeżdżą na wycieczki, koncerty, organizują zabawy andrzejkowe, spotkania wigilijne i wielkanocne. Biorą udział w konkursach, festiwalach i zawodach sportowych. Zdobywają wiele nagród i dyplomów.
W tej chwili w warsztacie podopieczni bardzo dużo pracują w pracowni plastycznej. Robimy bardzo dużo rzeczy na aukcje świąteczne, a w międzyczasie uczestniczymy we, w, różnych, w różnego rodzaju konkursach, również i konkursach plastycznych. Bardzo często zdobywamy różne wyróżnienia, nagrody. Bardzo często nasze prace są prezentowane na różnych wystawach. I takim największym osiągnięciem była, było zdobycie pierwszego miejsca, czy drugiego, już nie pamiętam <laughs> dokładnie, w ogólnopolskim konkursie pefronowskim i nasza podopieczna Patrycja Ford zdobyła właśnie tą drugą nagrodę w kategorii grafiki. Taką ciekawostką było to, że byliśmy zaproszeni później na otwarcie wystawy w Warszawie. Byliśmy na wycieczce, zwiedzaliśmy Warszawę. Cała inauguracja odbywała się w Zamku Warszawskim i na wręczeniu nagród była świętej pamięci Maria Kaczyńska. Myślę, że to takie dosyć duże wyróżnienie dla nas.
Pierwszy mój występ, ja naj, najmilej wspominam, to było w Łodzi, kiedy wyjechaliśmy z Pchłą Szachrajką. To było po prostu wspaniałe wrażenie. Ja tego nie mogę opisać, bo nie potrafię, ale nie zapomnę tego do końca życia. To była chyba najlepsza pchła szachrajka, w jakiej brałam udział. A o ile chodzi o festiwale, to chyba y, ostatni festiwal mój w Skarżysku. Chodzi mi o ten festiwal, który mieliśmy y, w roku ubiegłym.
Yy, śpiewałam wtedy piosenkę z repertuaru braci yy, Nad przepaścią. I ja tą piosenkę sobie nazwałam Perełka, ponieważ ona była bardzo trudna. Szczerze mówiąc, ja się bałam. Ale dzięki moim wspaniałym, moim wspaniałym panom udało mi się to. Udało mi się to i za to wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo miło wspominam występ w Skarżysku, gdzie mogłem jakby spróbować swoich tych możliwości takich muzycznych, bo śpiewałem, w, gdzie, gdzie śpiewałem piosenkę grupy Ich Troje jako solista. Moim takim zaskoczeniem to było to, że no mogłem uścisnąć uścisk dłoni solisty grupy Ira w, w, w Skarżysku Kamiennej podczas pierwszego mojego występu. No to, to było naprawdę było przeżycie niesamowite. No bo tak, z taką gwiazdą nigdy nie miałem do czynienia.
Pierwsze wyjazdy nasze. W ogóle pierwszy wyjazd taki wakacyjny z grupą do Bojanowa. Trwał dwa tygodnie. Mieliśmy w sumie taką wolną rękę, że nie mieliśmy jakiegoś planu w ogóle wyjazdu. To wszystko się rodziło w ciągu tam z dnia na dzień, co było potrzeba i, i nie mieliśmy takiego doświadczenia w sumie, jak opiekować się osobami niepełnosprawnymi, bo część z nas nie miała styczności, tak jak ja nie miałem styczności z osobami niepełnosprawnymi. Tutaj dopiero moja pierwsza styczność była. Ale bardzo miło wspominam pierwsze w ogóle lata pracy, bo zespół był taki młody i w ogóle bardzo nam się chciało pracować. Każdy wnosił coś nowego od siebie. No jakoś to kręci się do dzisiaj. No niewiele osób zostało, które, które są od początku. No na razie się jakoś tam pracuje fajnie.
Pamiętam w Krynicy. Tam to była no, fascynacja, schody na dół, schody do góry, do, tam do miejsca zamieszkania. I bośmy chodzili właśnie do y, pijalnia, pijalnia wód mineralnych. W Ciechocinku też oczywiście. Tamśmy chodzili na jazdę konną, jeździliśmy właśnie końmi nad Wisłę, do Tęży chodziliśmy i stadion. I stadion, bo przeważnie tam się odbywały wszystkie imprezy. No. A trafiliśmy akuratnie na zespół Roma, który naprawdę przepiękny był. No.
Na turnusie wyjazdowym w Serpelicach To było w lecie. Pewnego dnia poszliśmy na jacuzzi. No i ja co? Przebierając się w ten strój, przebrałam się. Włożyli mnie do czego jacuzzi i okazało się, że jestem za lekka. Woda po prostu zaczęła mnie unosić do góry. A żeby temu zapobiec, pani kierownik Mariolka Korytnicka wpadła na pomysł, żeby się przebrać w strój kąpielowy i wejść razem ze mną. Po prostu mnie trzymała rękami, bo tak to mnie do góry unosiło. To było najzabawniejsze chyba, najzabawniejszy dzień tego turnusu. Kolejne dni takie naprawdę fajne to były yy, w Krynicy, kiedy zbieraliśmy się wieczorami na korytarzu i śpiewaliśmy, a pan Tomek przygrywał nam na, na gitarze. To było po prostu wspaniałe.
Dwadzieścia lat to mnóstwo sukcesów, większych i mniejszych, publicznych i takich osobistych. Jubileusz dwudziestu lat działalności to czas na wspomnienia, na refleksję, na podsumowania, ale i na podziękowanie i życzenia. Dlatego pragnę złożyć podziękowania ludziom, którzy nie szczędzą swych sił, by naszym uczestnikom żyło się lepiej. Moi drodzy, pragnę Wam podziękować za codzienny trud, poświęcenia i serce, którym obdarzacie uczestników. Niech każdego dnia towarzyszy Wam pogoda ducha oraz twórcza pasja. Życzę Wam, aby zawód terapeuty, będący powołaniem, dawał wszystkim radość i satysfakcję spełnionej misji. Aby chwile zwątpienia i wyczerpania zdarzały się jak najrzadziej. Aby rozsądek i wrażliwość, tak potrzebne w tym zawodzie, nigdy Was nie opuszczały. Życzę Wam zdrowia, radości i szczęścia również w życiu osobistym. Życzenia i podziękowanie pragnę złożyć również uczestnikom. Kochani, dziękuję za Wasz uśmiech na twarzy, za chwile spędzone razem, za to, że wzbogacacie nasze życie w nowe doświadczenia, które powodują to, że i my, pracownicy, stajemy się lepsi, w prostszy sposób postrzegamy świat. Życzę Wam wielu sukcesów, szczęścia i pomyślności, abyście odnajdywali swoje miejsce na ziemi.
Aby nowe umiejętności, które zdobywacie, przynosiły Wam zadowolenie i nową jakość życia. Życzę Wam, abyście zawsze mieli obok siebie drugiego człowieka, który wyciągnie do Was pomocną dłoń, wysłucha, doradzi. Niech w codziennym życiu towarzyszy Wam życzliwość wielu ludzi.